Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy oglądają, słuchają tych ogłoszeń Parafia Świętej Rodziny w Piekarach Śląskich. Przypominam, że do odwołania obowiązuje nas dyspensa od uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej w całej naszej archidiecezji katowickiej. Tak jest. Dzisiaj jeszcze w niedzielę o godzinie 15 zapraszamy na nabożeństwo pokutne, które ma na celu zrobienie rachunku sumienia, przeżycie doskonałego aktu żalu za grzechy, po to, aby pojednanym wejść w ten czas Wielkiego Tygodnia. Zapraszamy na nasze transmisje mszy świętych codziennie o 8 rano i 18 do środy włącznie i o 20:30 modlimy się różaniec. Potem od Wielkiego Czwartku rozpoczyna się czas Triduum mszą świętą Wieczerzy Pańskiej o godzinie 18. Będziemy ją transmitować oczywiście, jak wszystko, co się dzieje w naszym kościele. W piątek rano zapraszamy na ciemną jutrznię, podobnie będzie w sobotę o rano o 8, to będzie śpiewana liturgia godzin. W piątek rano o godzinie 9 zapraszamy na transmitowaną Drogę Krzyżową. A wieczorem w piątek o 18 będziemy przeżywać online liturgię Męki Pańskiej. W Wielką Sobotę nie ma żadnej liturgii, dopiero Wielkanoc Zmartwychwstania Pańskiego rozpoczyna się mszą Wieczerzy Pańskiej. To będzie o godzinie 21. Zapraszamy w niedzielę wielkanocną na transmisję mszy świętych. To będzie transmisja o godzinie 8:30, o 11:00 to będzie msza święta, szczególnie dla rodzin i dzieci. Zapraszamy na uroczyste nieszpory świąteczne o 15:00. Podobne nieszpory będą i w poniedziałek wielkanocny i na ostatnią mszę na godzinę 19:00 Wielką Noc. Jeszcze raz przypominamy, że w tym czasie Triduum nie będzie ani jutro, ani w tą niedzielę teraz święcenia palm, nie będzie dyżurów spowiedzi, nie będzie ani Bożego Grobu, ani adoracji krzyża, jedynie w czasie liturgii każdy w swoim domu. Nie będzie także w sobotę święcenia pokarmów. Zamiast tego proponujemy tekst błogosławienia pokarmów w czasie śniadania wielkanocnego. Taki tekst będzie udostępniony na naszych stronach parafialnych, a także jest do zabrania sobie z kościoła. Jest to kartka formatu A5. Jest także z tyłu kościoła, u nas leży biuletyn, który można sobie zabrać dla tych, którzy tam wstępują w tygodniu. Drzwi naszego kościoła są otwarte w niedzielę palmową wielkanocną od 12 do 14:30, od 16 do 18:30, w Wielki Poniedziałek do środy od 8:30 do 17:30, a Wielki Czwartek do Wielkiej Soboty od 10 do 17. W Wielki Piątek kancelaria parafialna nie będzie czynna.
Drodzy parafianie, zwracam się także do Was z prośbą o wsparcie materialne naszej parafii. Można to uczynić na konto lub do skarbon naszej parafii, które są w kościele. Mimo że jako parafia ograniczyliśmy wszelkie możliwe wydatki, same rachunki, po prostu utrzymanie kościoła są niemałe. Bardzo dziękujemy za zrozumienie. Numer konta parafii jest podany na stronie parafii, będzie podany także w ogłoszeniach duszpasterskich. Dziękuję bardzo księżom, którzy troszczą się o ten kościół w tym czasie i paniom, które tam przychodzą, dezynfekują go czy sprzątają nawet w tym niełatwym czasie. Przypominamy też, że Wielki Piątek obowiązuje post ilościowy, czyli jeden posiłek do syta i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Natomiast w Wielką Sobotę do Wigilii Paschalnej zachęcamy do zachowania wstrzemięźliwości. Przypominamy też, że podczas Triduum istnieje możliwość zyskania odpustu zupełnego przez udział we mszy świętej Wieczerzy Pańskiej, uroczyste odmówienie przed tak wielkim sakramentem, przez pobożne uczczenie krzyża, adorację tego krzyża, możemy to także w domach uczynić, a także udział w Wigilii Paschalnej i odnowienie przyrzeczeń Chrztu Świętego, co będzie miało miejsce w czasie tej liturgii. Zachęcamy Was, siostry i bracia, do korzystania z naszych mediów diecezjalnych, do lektury gościa niedzielnego, wydania elektronicznego. Zachęcamy do słuchania transmisji i programów archidiecezjalnego Radia eM. Jeśli ktoś chce się włączyć w pomoc archidiecezji na zakup respiratorów czy środków ochronnych, można składać ofiary na konto Archidiecezji Katowickiej Caritas. Ten numer będzie także podany. Podajemy tytuł Ofiara koronawirus. To tyle z naszych ogłoszeń parafialnych. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam Bożego błogosławieństwa i dobrego przeżycia tego czasu Wielkiego Tygodnia. Szczęść Boże.